Cześć, ja jestem Ola i witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem The End of the Year booktag. Jest to ten dosyć słynny booktag, który od, myślę, że dobrych kilku lat krąży na zagranicznym oraz polskim booktubie. Składa się on z 6 pytań, które pozwolą mi oraz Wam trochę i podsumować ten rok czytelniczy, ale bardziej tak wejść w rok kolejny. Powiem Wam tutaj o kilku książkach, które mam jeszcze na swoim radarze, które zalegają mi, na które nie miałam jakoś czasu jeszcze, żeby je przeczytać, a które bardzo bym chciała właśnie już mieć za sobą, oraz jakie tam mam plany, powiedzmy, jakieś swoje pierwsze na ten rok kolejny, czyli już 2026. Nie rozwodząc się, przechodzę do tych pytań. Pytanie numer 1, czyli co muszę dokończyć jeszcze do końca tego roku, co mam rozgrzebane i nieskończone. Ja na to pytanie odpowiem już po raz trzeci, bo w ogóle jest to trzeci tak samo, bo jest to już w ogóle trzeci mój ten film, który nagrywam i pytania chyba się nie zmieniły. Nie sprawdzałam, jakie były za pierwszym razem 2 lata temu, ale w zeszłym roku też takie było i też tak powiedziałam. Powiedziałam, że też odpowiadam na nie tak samo jak rok wcześniej, czyli powiedzmy, że pytanie powtórzy się po raz trzeci i odpowiedź także. Czyli nie mam takiej książki, nie mam takiej konkretnej książki, jaką na pierwszą myśl mogłabym Wam podać, ponieważ ja jestem tego typu czytelniczką, że jak coś zaczynam, to coś kończę. Chyba że jeśli książka mi się naprawdę nie podoba, to robię sobie z nią, robię DNF-a, daję sobie z nią spokój i do niej nie wracam, bo robię DNF-a, dlatego że mi się ona nie podoba. A tak to raczej książki kończę. Natomiast tak po takiej głębszej analizie wpadłam na to, że mam książkę, którą mam faktycznie zaczętą, której nie skończyłam, a która nie to, że mi się nie podobała, tylko już Wam w sumie pokażę tą książkę. Był to Róż Mony Ewald i ja czytałam już dwie poprzednie książki tej autorki. Nie wiem, jaki był odstęp czasu w momencie, kiedy sięgnęłam po tą książkę. To było w momencie mniej więcej jej premiery u nas w Polsce, czyli myślę, że było to jakieś takie wakacje, czerwiec, coś takiego. W każdym razie miałam poczucie, że jest to trochę zdarta płyta, odgrzewany kotlet, dlatego że Mona Ewald charakteryzuje się takimi ekscentrycznymi, dziwacznymi powieściami, które nie dają nam jasnych odpowiedzi, a które raczej skłaniają nas do zastanowienia się głębszego, do poddania temu, co ona nam przedstawia w swoich książkach, jakiejś głębszej interpretacji, analizie. Ja to lubię, natomiast tutaj, mówię, miałam wrażenie, że schemat powtarza nam się już po raz kolejny. Mianowicie mieliśmy dziewczynę, która była w jakiś sposób trochę omotana przez społeczność jakąś dziwaczną, odprawiającą jakieś rytuały, trochę taką może tylko przez nią wyśnioną, wyimaginowaną, nie wiemy, co jest prawdą, co jest fałszem. I to nie to, że to była zła książka, ale po prostu miałam poczucie, że znowu czytam to samo, tylko zmienione są imiona bohaterów i jest to Czerwony Kapturek, a nie na przykład, tak jak w przypadku Wszystko dobrze, sztuka Szekspira poddana reinterpretacji. A przez to, że widziałam, że ma być ta książka możliwe w klubie książki literackiej Fala w Warszawie, w którym wreszcie chciałabym wziąć udział, było widziałam wczoraj głosowanie między tą książką a Frankensteinem, więc w sumie cokolwiek mi zostałoby wybrane, szczerze wolałabym, żeby nawet było to, mimo tego, że kocham Frankensteina, ale zmotywowałoby mnie to do tego, aby faktycznie może i tą książkę dokończyć, bo widzę, że mam zakładkę, byłam na stronie 162, więc tak w 1/3 około. Także tak się prezentuje moja odpowiedź na to pytanie. I przechodząc do następnego, czyli z czym planuję zacząć nowy rok. Nie mam jakichś takich bardzo konkretnych planów czytelniczych, jeśli chodzi o dane tytuły, to znaczy na pewno zrobię jeszcze sobie tą listę 26 książek na rok 2026, ale tutaj chodzi o konkretną jakąś, powiedzmy, jedną książkę, którą planuję czytać powiedzmy 1 stycznia. Nie wiem dokładnie, jaka to będzie książka jeszcze, ale mam taki jeden tytuł, który bardzo mocno mam na swoim radarze w ostatnim czasie, a ze względu na to, że mam też jakieś plany, o których Wam powiem zaraz na koniec tego roku, to myślę, że z tą pozycją możliwe, że zapoznam się już na początku roku przyszłego, a mówię, bardzo, bardzo chcę. No więc, moi drodzy, chciałabym, aby był to Szczygieł Donny Tartt. Jest to książka trochę, jak widać, po przejściach, bo ona stała na mojej, powiedzmy, biblioteczce w domu rodzinnym, w takim dość niefortunnym miejscu i wiele razy miała kontakt z podłogą, kaloryferem, grzejnikiem, roślinką i tak dalej. Więc jak widać, troszkę jest w stanie średnim, ale i tak gdyby była możliwość czytania jej na przykład w formie e-booka, to byłabym bardzo chętna, bo jak widzicie, jest to dość pokaźna powieść. Ja wiem o niej dosyć mało, poza tym, że mamy tutaj bohatera, który traci swoją matkę w młodym wieku, w sensie on ma mało lat, kiedy są oni w muzeum i oglądają jakiś obraz, który później ma bardzo mocno wpłynąć na życie tego bohatera, bo jego losy będziemy obserwować, czy jego dorastanie, wchodzenie w dorosłość przez prawdopodobnie całkiem długi czas. Także taka pokaźna powieść na początek przyszłego roku myślę, że może być dobrym wyborem. W zeszłym roku, w sensie na początku tego roku, też tak sobie zaplanowałam, żeby w styczniu przeczytać więcej takich grubych książek i faktycznie to się wydarzyło, to był dobry wybór, więc mam nadzieję, że taki sam dobry wybór będzie i teraz. Ale w sumie, bo wyjęłam sobie tutaj jeszcze jedną książkę i bym zapomniała o niej powiedzieć, w końcu bym też ją zapomniała przeczytać i tak to u mnie się kręci w koło Macieja i nigdy po tą książkę nie sięgam. A są to Buntowniczki Charlotte Gordon, czyli Niezwykłe życie Mary Wollstonecraft i jej córki Mary Shelley, myślę, że nie trzeba tej książki jakoś szczególnie bardzo przedstawiać, to znaczy jest to po prostu biografia Mary Shelley oraz jej matki, jak wskazuje tytuł. Ja Frankensteina uwielbiam, już teraz wyszedł w ogóle film, który muszę obejrzeć, jestem niby w trakcie, ale uwielbiam Frankensteina, bardzo interesuje mnie życie tej przełomowej kobiety, w sensie tej kobiety, która napisała tak przełomowe dzieło jak na tamte czasy, będąc też w tak młodym wieku. Wiem, że też historia jej matki była taka dosyć właśnie przewrotna. No i mam tą książkę już od bardzo, bardzo długiego czasu i myślę, że znowu przez to, że jest to dosyć opasła książka, ciężko mi się za nią zabrać, a jak już wiem, styczeń jest u mnie idealnym momentem na właśnie grube książki, chociaż okej, w zeszłym roku nie miałam sesji, a teraz ona będzie. No dobra, najwyżej przeczytam tylko dwie grube książki, tak? Albo na początku samym stycznia. Dobrze, to są w takim razie te dwie książki, które chciałabym czytać w styczniu przyszłego roku. Następne pytanie to tegoroczna premiera, którą koniecznie muszę jeszcze nadrobić. I wypisałam sobie w sumie tutaj taką jedną książkę, bo mam wrażenie, że ostatnio te premiery, które wychodziły, które mnie interesowały, ja faktycznie starałam się na bieżąco czytać i nadrabiać. I taka książka, która teraz bardzo chodzi mi po głowie, którą faktycznie myślę, że jest szansa, żebym przeczytała jeszcze w tym najbliższym miesiącu, który przed nami, w tym ostatnim miesiącu roku, w grudniu. I jest to książka nowa V.E. Schwab, czyli Pochowaj nasze książki w ziemi o północy. Bardzo nieintuicyjny jest ten tytuł, jeśli chodzi o zapamiętywanie. Ale ta książka w ogóle, fun fact, już ją sobie zamówiłam i wiem, że czeka już na mnie w księgarni. Dosłownie, nie wiem, 10 minut przed zaczynaniem nagrania tego filmu dostałam powiadomienie, że jest, ale nie zdążyłam jeszcze po nią pójść. Ja wiem o niej bardzo mało, poza tym, że ma być ona podobna poniekąd tak koncepcyjnie i bardziej właśnie być to literatura piękna niż jakiegoś rodzaju powieść fantasy, więc ma być podobna do Niewidzialnego życia Addie LaRue, którą ja bardzo sobie cenię i bardzo, bardzo lubię. I wiem też, że mamy tam trzy perspektywy, trzy różne linie czasowe i wampiry, co brzmi dla mnie wystarczająco zachęcająco, plus to wydanie jest też absolutnie prześliczne, więc będę mogła się nim zachwycać i przy okazji poznawać, mam nadzieję, wspaniałą treść. Także taka premiera, którą będę chciała jeszcze nadrobić. Następnie trzy książki, które muszę przeczytać do końca tego roku. No i niekoniecznie są to już jakieś teraz premiery, które miały miejsce niedawno. Taką książką jest na pewno Wczoraj byłaś zła na zielono Elizy Kąckiej. To jest tegoroczna laureatka nagrody Nike. Myślę, że tej pozycji nie trzeba Wam szczególnie przedstawiać, jest ona dość, teraz jest o niej dość głośno. A dlaczego muszę ją przeczytać? Z tego powodu, że W drugiej połowie grudnia idę na spektakl teatralny w Teatrze Dramatycznym właśnie w Warszawie. Jest odgrywana ta książka. Jestem bardzo ciekawa, w sensie odgrywany spektakl na podstawie tej książki. Jestem bardzo ciekawa, jak ta historia o neuroróżnorodności i relacji matki i córki autobiograficzna zostanie właśnie zaprezentowana jako sztuka teatralna, więc no mam taki deadline w sumie, który zbliża się już wielkimi krokami. Więc z tego powodu, no plus też ogólnie bardzo byłam tą książką i nadal jestem zainteresowana. Następnie coś wielkiego. Ja w zeszłym <laughs> roku też właśnie w sumie w grudniu, w styczniu, w grudniu zeszłego roku, w styczniu tego roku jakoś tak miałam taką fazę na grube książki i mam tutaj Hani Yanagiharę i Do raju. Ja wątpię <laughs> trochę w swoje możliwości, przyznam Wam szczerze, ale kiedy opublikowałam na Instagramie post właśnie z polecajkami grubych książek oraz z książkami grubymi, które to są na moim jeszcze radarze do przeczytania, napisała do mnie dziewczyna z profilu Błękitny Kruk Ola bodajże, żebyśmy tę książkę czytały razem, bo ona też nie może się od mega długiego czasu za nią zabrać i zmotywować. I ona oznaczała mnie już w tak dużej ilości jakichś komentarzy i tak dalej, że jesteśmy umówione i w ogóle i będziemy ją razem czytać w grudniu, że no nie mogę jej zawieść, tak? I myślę, że ten okres przerwy świątecznej będzie dobrym czasem, aby właśnie za tą opasłą powieść się zabrać. Wiem, że mamy tu mieć trzy historie w różnych liniach, różne też czasy, bo chyba koniec XIX wieku, moment tak mniej więcej obecny i do przodu, tak, 1893, 1993 i 2093. Trzy zupełnie pozornie odrębne fabuły łączą się harmonijnie w genialną symfonię wypełnioną dźwiękami i tematami, które wzajemnie się pogłębiają, wzbogacają. Choroba i leczenie przepłacone strasznymi konsekwencjami, dobra, dobra, bogactwo, nędza, pewnie bardzo wiele motywów, bo jak widzimy, książka jest, tak wiele motywów może w sobie <laughs> zawierać. Nie wiem o niej zbyt wiele, poza tym, że bardzo, bardzo swego czasu polecała ją Magda, Getbooki to na pewno, ale też dziewczyny z kanału, jejku, nie pamiętam teraz nazwy, ale wkleję Wam tutaj, o jaki kanał mi chodzi. W każdym razie ja z nimi często mam wspólnie kompatybilny gust i podobają nam się podobne pozycje, więc jakoś tak one bardzo pamiętam, że był taki moment, że skłoniły mnie do tego, aby nawet tą książkę sobie zakupić po raz drugi. Dla jeszcze tak po prostu powiem, że ja nie czytałam Małego życia. I taka książka, okej, nie mam jej fizycznie, więc nie mam po co sięgać ręką. To jest pozycja, po którą ja już chcę sięgnąć, nie wiem, od jakichś 2, 3 lat dosłownie. I są to Pomniejsi wędrowcy Eleanor Cotton? Chyba nie, to jest chyba autorka inna. Nieważne, napiszę Wam tutaj w razie czego. W każdym razie jest to pozycja, która wiem, że opowiada o takiej toksycznej relacji między młodymi ludźmi, którzy to zaczynają studia. Rzecz dzieje się w Irlandii, irlandzka pisarka. Bardzo, bardzo ja lubię tego typu powieści. Trochę pewnie to będzie dawało vibe Sally Rooney, Megan Nolan. Ja kocham takie pozycje, a za tą no, planuję się mówię zabrać już strasznie długo. Mam ją też na swojej liście 25 książek na 2025 rok, więc proszę, Ola, zrób to wreszcie i przeczytaj tą książkę. Też wiem, że jakoś tak wydaje mi się, że przez to, że mamy tam młodych ludzi, którzy chyba będą zaczynać studia, ja też jestem w momencie, kiedy jestem na pierwszym roku studiów, to może to tak fajnie by się mi połączyło. I don't know, liczę na to. Kolejne pytanie, pytanie piąte, czyli książka, która myślę, że może jeszcze mnie zachwycić. No i w sumie tutaj po prostu są to książki, o których powiedziałam Wam w sumie tutaj, bo no nie planuję sobie raczej książek, które na koniec roku, które raczej miałyby mi się nie podobać, ale myślę, że Do raju ma jakąś taką szansę mocną, aby stać się ulubieńcem albo totalnie mi nie siąść, więc mam nadzieję, że pójdziemy w tą stronę, że bardzo mi ona siądzie. Tak upuściłam właśnie książkę, ale tak fortunnie, że mogłam ją podnieść. Wczoraj była na zielono Elizy Kąckiej. Ja myślę, że ta książka bardzo mnie poruszy i wywoła we mnie takie poczucie trochę osłupienia, ale i też wprowadzi po prostu właśnie w taki zachwyt i no też otworzy oczy po prostu na ten temat, jakim jest neuroróżnorodność, plus wiem, że Eliza Kącka posługuje się takim językiem bardzo, bardzo górnolotnym, ale jestem ciekawa też właśnie, jak w książce udało się ten język ująć, ale myślę, że bardzo dobrze i że ta książka faktycznie mnie zachwyci. No i też liczę na zauroczenie nową książką Wii Schwab jednak, bo jeśli faktycznie będzie to coś w podobnym vibe'ie do Addie LaRue, Niewidzialnego życia Addie LaRue, no to będziemy mieć możliwe, że ulubieńca, ale nie chcę się nastawiać, bo w ostatnim czasie miałam trochę takich książek, które myślałam, że staną się pięciogwiazdkowymi pozycjami, a tak nie było. Więc nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Nie, zobaczymy po prostu, co będzie. I ostatnie już pytanie, takie już bardziej luźne, mniej konkretne, czyli czy mam już jakieś plany na nowy rok czytelniczo? Jeśli chodzi o filmy, mówię z planami konkretnymi na następny rok, to takie na pewno się pojawi, bo ja uwielbiam to tworzenie TBR-u, 26 książek to brzmi całkiem pokaźnie, ale ten TBR 25 książek na 25, powiem Wam, że udało mi się zrealizować nie cały, ale Całkiem dobrze, bo wydaje mi się, że około 17 tytułów przeczytałam, a też kilka wykreśliłam, bo jednak stwierdziłam, że nie chcę, więc tak na chyba 22 książki, 17 udało mi się skończyć, więc no bardzo dobrze. Stąd myślę, że nie będzie większego problemu z tymi powiedzmy 26 w razie czego. Ale takie plany bardziej ogólne, że tak powiem, chciałabym czytać mniej. Chciałabym czytać mniej, bo mam trochę, nie to że zmęczenie materiału, ale odnoszę wrażenie i przyznam Wam się bez bicia, że ja czytam za szybko i często mam tak, że z jakąś książką nie siedzę tyle, ile bym chciała, ile by książka tego wymagała, potrzebowała. Chciałabym to zmienić i jednak czytać tak bardziej uważnie, nie skupiać się na tym, że muszę powiedzmy skończyć książkę w, nie wiem, 4 dni, bo jest kolejna, bo kolejna premiera. Nieważne, trochę dać sobie więcej takiego po prostu luzu, bo ja często się do czytania nie to, że zmuszam, ale jestem osobą, która jest bardzo... Nawyk czytania nie powstał znikąd, ja faktycznie mam ten nawyk, ale czasami jest tak, że po prostu jak mi się nie chce czytać, a nawet jestem przyzwyczajona do tego, że to robię, to właśnie to robię, a czasami kiedy mi się nie chce, to mogę po prostu tego nie zrobić, a ja nie potrafię w ten sposób funkcjonować, nie potrafię sobie tego jakoś tak przełożyć do głowy. Bardziej wrzucić na luz, jeśli chodzi o czytanie, to jest w sumie mój cel. Jeśli chodzi o liczby w związku z tym, no i tak myślę, że ja mniej niż 100 to nie przeczytam, bo jak czytam teraz 180, to nagle nie przeczytam 50 książek. Raczej mało prawdopodobne, ale większy luz to jest mój cel na przyszły rok i myślę, że w ten sposób możemy sobie ten film zamknąć. Także dajcie mi koniecznie znać, co Wy planujecie jeszcze do końca tego roku przeczytać, jakie są Wasze plany na kolejny rok, jeśli takie macie. No i cóż, jestem Wam bardzo wdzięczna za poświęcony na oglądanie czas. Będzie mi też miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad, może łapkę w górę, może subskrypcję. Nigdy o to nie proszę, a może powinnam zacząć z nowym rokiem, nie wiem, jakaś taka nowy nawyk, aby nie to, że o to prosić, bo ja się nie chcę o nic tam prosić, ale jednak miło mi będzie, jeśli mnie oglądacie i wesprzecie mnie w jakiś sposób. Także dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za poświęcony na oglądanie czas i widzimy się już niebawem. Pa!